Zastanawiasz się, jak zmotywować pracowników i ułatwić sobie obowiązki związane z kontrolą w gastronomii? System POSbistro może Ci w tym pomóc. Dzięki funkcji ewidencji czasu pracy możesz kontrolować liczbę przepracowanych godzin i pobrać raporty dla kadr. Możesz przeglądać wysokość i liczbę rachunków, a na bazie tych informacji udzielać premii za wyniki. Nadaj konkretnym osobom uprawnienia do niektórych funkcji, jak na przykład nadawanie zniżek czy anulowanie rachunku. Dzięki bieżącej kontroli nad dostawami i rozchodami żadne zamówienie czy produkt nie umknie Twojej uwadze. Zapewnij swoim kelnerom i pracownikom kuchni system, który przyspieszy ich pracę i zmniejszy liczbę pomyłek. Stwórz zespół marzeń i motywuj go do coraz lepszej obsługi gości, a nam zostaw automatyzację procesów w Twojej gastronomii.